Dzisiaj w wiadomościach 10. rocznica śmierci świętego Jana Pawła II. Triduum Paschalne, najważniejsze święta w Kościele katolickim. Oraz podsumowujemy tegoroczny Prima Aprilis. Dobry wieczór, jest czwartek, 2 kwietnia, Mariusz Opyt. Zapraszam. Właśnie 2 kwietnia 2005 roku o godzinie 21:37 skończyła się pewna epoka. Jan Paweł II, papież Polak, odszedł z tego świata. Dzisiaj mija 10. rocznica jego śmierci.
Spotykając się z drugim człowiekiem, dawał siłę, ale ta siła nie płynęła z niego, lecz od Boga, jak mówił jego szefa. Siłę powstawania z upadku, ale też siłę przezwyciężania zła na całym świecie. W końcu był ojcem całego świata, ale szczególnie bliskim, był góralom. Był i wciąż jest. Papież wizjoner, patrzący szeroko i wiedzący, jak ważna dla całego świata jest przyszłość, także przyszłość jego ojczyzny, Polski.
To jest nasza ojczyzna. To jest nasze być i nasze mieć. I nikt nie może pozbawić nas prawa, ażeby przyszłość tego naszego być i mieć nie zależała od nas. Każde pokolenie Polaków, każde pokolenie, zwłaszcza na przestrzeni ostatnich 200 lat, ale i wcześniej, przez całe tysiąclecie, stawało przed tym samym problemem. Można go nazwać problemem pracy nad sobą. Dla chrześcijanina nigdy sytuacja nie jest beznadziejna. Chrześcijanin jest człowiekiem nadziei.
I tę nadzieję rozbudzał w sercach nas Polaków, ale i w wielu innych ludzkich sercach na całym świecie. Teraz, gdy Kościół czci go już jako świętego, warto zadać sobie pytanie, czy pozostawił on w naszych sercach ślad i czy ten ślad to piętno jego nauki potrafimy przyjąć i realizować.
Dzisiaj w Kościele katolickim rozpoczęło się święte Triduum Paschalne. To najważniejsze wydarzenie w roku liturgicznym, które kończy się radosnym Alleluja. A więcej o szczególnym dla katolików czasie Piotr Twardowski.
Święte Triduum Paschalne rozpoczyna się uroczystą mszą świętą Wieczerzy Pańskiej w Wielki Czwartek. Jest to dzień upamiętniający ustanowienie przez Chrystusa podczas ostatniej wieczerzy sakramentów kapłaństwa i Eucharystii.
Bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje, bierzcie i pijcie, to jest krew nowego przymierza. Tymi słowami i podzielonym chlebem oraz kielichem wina ustanowił Chrystus ten sakrament Eucharystii. A dodając słowa to czyńcie na moją pamiątkę, przekazał ten niezwykły dar apostołom, by stali się pierwszymi kapłanami.
W Wielki Czwartek po hymnie Chwała na wysokości Bogu milkną w kościołach dzwony i organy, a na zakończenie Eucharystii Najświętszy Sakrament przenoszony jest do kaplicy adoracji tzw. Ciemnicy, gdzie ciało Chrystusa przechowywane będzie do liturgii Wielkiego Piątku.
Na czuwanie w ciemnicy składają się dwa momenty trudnych chwil Chrystusa. Po pierwsze, modlitwy w Ogrójcu, modlitwy samotnej, napełnionej wielkim cierpieniem, świadomością tego, co ma nastąpić dnia następnego, a więc męki i śmierci. Tak dojmującego przekonania i tak wielkiego cierpienia, że aż krople krwi spływają po jego czole. I drugim momentem upamiętniającym właśnie ten czas czuwania to jest przebywanie Chrystusa w lochu świątynnym przed osądzeniem przez Sanhedryn, a także po wyroku, który uczynili.
Kolejnym dniem Triduum jest Wielki Piątek. To jedyny dzień w roku liturgicznym, kiedy Kościół nie sprawuje mszy świętej. Jest to dzień upamiętniający ofiarę Chrystusa na krzyżu. To dzień skupienia, powagi i postu.
Oto ofiara miłości przypieczętowana wielkim cierpieniem i śmiercią. Śmiercią, z którego wypływa życie, a która opromieniona jest porankiem zmartwychwstania. Jednak Wielki Piątek, z szacunku dla tej wielkiej miłości i skoncentrowania się na niej, nie sprawuje Kościół Eucharystii, ale w centrum liturgii staje się adoracja krzyża. Krzyża, który wtedy był znakiem hańbą, a od momentu śmierci Chrystusa stał się znakiem zbawienia.
Przez cały Wielki Piątek trwa adoracja Najświętszego Sakramentu w tzw. Ciemnicy, a po liturgii wieczornej, podczas której Chrystus Eucharystyczny zostanie przeniesiony do kaplicy adoracji tzw. Grobu Pańskiego, wierni do późnych godzin nocnych lub nawet przez całą noc i cały kolejny dzień, czyli Wielką Sobotę, trwają w modlitwie i zadumie przed Najświętszym Sakramentem.
Najważniejszym przesłaniem Wielkiego Piątku staje się przesłanie miłości. Tak jak dzień wcześniej, na ostatniej wieczerzy, Chrystus jako mistrz i nauczyciel dał przykład swoim uczniom, kiedy umywał im nogi i pokazywał przykazanie miłości jako najważniejsze wskazanie Jego dobrej nowiny, tak przypieczętował te słowa swoją ofiarą, swoją męką.
My, kiedy patrzymy z wiarą i miłością na krzyż Chrystusa, chcemy Go naśladować. Nie tylko brać krzyż cierpienia, trudności i tego, co wpisuje się w trud naszej codzienności, ale przede wszystkim realizować to przykazanie miłości, a więc naśladować Chrystusa w Jego dziele.
Po Wielkim Piątku następuje Wielka Sobota. W tradycji jest to dzień święcenia pokarmów na stół wielkanocny, ale to również dzień oczekiwania i ciągłej adoracji Chrystusa w grobie. Podczas wieczornej liturgii Wigilii Paschalnej celebrans uroczyście wyśpiewa radosną wieść, że Chrystus zmartwychwstał. Alleluja.
1 kwietnia to dzień, w którym wszyscy na doniesienia medialne patrzą z przymrużeniem oka. Wszystko po to, aby nie dać się wkręcić w wymyśloną historię. Więcej o tym, jakie prima aprilisowe żarty pojawiły się na Podhalu, w materiale Marcina Szkodzińskiego.
Za nami Prima Aprilis, czyli dzień, kiedy bezkarnie możemy sobie robić żarty i wkręcać innych w wymyślone historie. My również postanowiliśmy wkręcić naszych widzów i podaliśmy informację o likwidacji obecnego transportu publicznego na terenie Zakopanego oraz o wprowadzeniu elektrycznych autobusów i budowie elektrowni wodnej na tamie w Kuźnicach. Oczywiście informacje te to prima aprilisowy żart. Niestety żartem nie jest chaos, jaki panuje w komunikacji publicznej w Zakopanem. Opisana próba dotarcia nocą z Zakopanego do Kościeliska przez Darka Galicę faktycznie miała miejsce.
Okazało się, że kiedy szukałem na dworcu stanowiska, z którego będę mógł jechać do Kościeliska, miałem pewien kłopot. Wtedy postanowiłem, że dla bezpieczeństwa wejdę sobie, pójdę na aleję. Z alei odjeżdżają praktycznie wszystkie autobusy w tym kierunku. Na szczęście na przystanku stali znajomi z Kościeliska, więc co do tego byłem przekonany, że skoro oni stoją, a jeżdżą częściej, to prawdopodobnie coś na pewno w stronę Kościeliska jedzie.
Nasz rozmówca widzi także sposób na rozwiązanie problemów komunikacyjnych w Zakopanem i okolicznych miejscowościach.
Dla pasażera bez znaczenia jest tak naprawdę, z kim jedzie. Ważne jest, o której godzinie i w jakim kierunku jedzie. I gdyby były te trasy wyznaczone w formie graficznej, żeby było łatwiej jakby zlokalizować miejsce, w którym jesteśmy i to, do którego chcemy dojechać. Topografię Zakopanego, okolic znam dość dobrze, natomiast jeśli trzeba znaleźć ten właściwy autobus, jest to kłopotliwe. Są to bardzo proste systemy na zwykłej, prostej kresce, zaznaczony początkowy przystanek, końcowy, zaznaczone poszczególne przystanki w poszczególnych miejscach, zaznaczone miejsce, gdzie jesteśmy i jedna tabliczka z jedną informacją, jeżeli chodzi o legendę, żeby ta legenda dla wszystkich przewoźników była jednakowa.
1 kwietnia spotkaliśmy się z wieloma prima aprilisowymi żartami w lokalnych mediach. Były próby budowy lotniska w Czarnym Dunajcu i budowy bazy wojska Armii Stanów Zjednoczonych w Nowym Targu. Były także próby zamknięcia lokalnych mediów.
Z największym jednak odezwem spotkał się żart opublikowany na Tatromaniaku, informujący o zamknięciu najczęściej uczęszczanych szlaków w Tatrach, w tym szlaku do Morskiego Oka, na Giewont i Doliny Kościeliskiej. Część osób, które dały się nabrać na żart, dzwoniło z pretensjami do dyrekcji TPN-u. Inni w komentarzach popierali akcję czasowego zamknięcia szlaków, aby przyroda mogła odżyć i naprawić szkody wyrządzone przez człowieka. Zażartować tego dnia postanowił także jeden z zakopiańskich radnych, wysyłając do mediów informację, że zrezygnował z mandatu radnego. Żart ten wywołał wielkie poruszenie.
To jest chyba dla każdego po prostu dzień, gdzie każdy może po prostu zażartować z innych. I to chyba jest, powinno się to w ogóle rozpowszechnić, nie? Że tak samo politycy powinni się tym zacząć zajmować. Widać, że od dłuższego czasu budzę kontrowersje, wielu osobom przeszkadzam i de facto sądzę, że chciałem im dać te 5 minut nadziei, nie? Na to, że to się stanie, ale tak łatwo nie będzie.
Kolejna okazja do żartów bez ponoszenia za nie konsekwencji już za rok, 1 kwietnia.
Na koniec jeszcze zaproszenie na rekolekcje ewangelizacyjne Odnowy w Duchu Świętym Wypłyń na Głębie, które rozpoczną się 13 kwietnia w Kościele Świętej Katarzyny w Nowym Targu. Spotkania rekolekcyjne będą trwały 7 tygodni, a zaczynać się będą w każdy kolejny poniedziałek o godzinie 18:45. Poprowadzi je Witek Wilk.
Paweł VI zachęca nas, byśmy cały czas przyjmowali dary Ducha Świętego i by ten Duch Święty w Kościele działał. I przynajmniej robił a kuku niewierzący. Ja! Patrzcie, co oni tam mają. Na mszę idą, a wychodzą bez kuli, bez wózków, bez czegoś tam jeszcze, nie? Był zgarbiony, się wyprostował, tak?
To seminarium taki ma tytuł: Wypłyń na głębie, głębie swojej relacji z Chrystusem. Chrystusem, który właśnie z Eucharystii, właśnie z Najświętszego Sakramentu zaprasza tych wszystkich, którzy na tę drogę już pogłębiania życia duchowego weszli, ale także tych, którzy są może daleko, którzy nie wiedzą, jak to zrobić. Czują może pragnienie bycia z Chrystusem, ale jest On dla nich daleki. Dla wszystkich to zaproszenie dla tych, którzy nie wiedzą, jak i kiedy zacząć. Zapraszamy na seminarium w czasie wielkanocnym. Niech to będzie słowo, które każdy może usłyszeć, każdy może na nie odpowiedzieć.
I to już wszystko na dzisiaj. Było to ostatnie wydanie wiadomości przed świętami Wielkiej Nocy, dlatego korzystając z okazji w imieniu całej redakcji chciałbym wszystkim Państwu złożyć życzenia zdrowych, spokojnych i pełnych nadziei świąt wielkanocnych. Niech to będzie czas pełen nie tylko modlitwy, ale też odpoczynku i rodzinnej atmosfery. My po świętach widzimy się w środę 8 kwietnia, zatem do zobaczenia i dobranoc.